Emocje moich przedmówczyń, zarówno jednocześnie rodziców, matek, dzieci, których dotyka ta sprawa. Ja już to mówiłem na wcześniejszych konferencjach, że nigdy się nie spodziewałem, że o dyskryminacji językowej, tej historycznej, opowiadając o tym moim dzieciom, będę mówić też o tym w kontekście absolutnie współczesnym, absolutnie aktualnym. Dzisiaj mamy taką rzeczywistość, że jesteśmy już w marcu tego roku. Jak Państwo się orientują, w marcu rozpoczynają się przygotowania do planowania kolejnego roku szkolnego. I tak jak powiedziała pani wicemarszałek, o ile w tym aktualnym roku szkolnym wielkim wysiłkiem wielu samorządów tego województwa udało się dołożyć 1 czy 2 godziny, o tyle nie mamy żadnej gwarancji, że te samorządy będą w stanie ten wysiłek dokonać od września tego roku. Dlatego mając to w zamyśle i słuchając tego głosu i rodziców, i samorządowców, i tych tysięcy ludzi, którzy podpisali tą petycję sprzed roku, chcieliśmy dzisiaj panu ministrowi zadać konkretnych 5 pytań. Te 5 pytań widać na tym banerze. Pierwsze pytanie to jest to, co z petycją blisko 15 tysięcy obywateli polskich o zakończenie dyskryminacji dzieci. Oczywiście pan minister może nam odpowiedzieć, że jakąś odpowiedź wysłał, ale ta odpowiedź była absolutnie niemerytoryczna i nie odnosiła się do tego, że nierówno traktowane są dzieci mniejszości niemieckiej w porównaniu do dzieci innych mniejszości żyjących w Polsce, że artykuł 32 polskiej konstytucji, który mówi o równym dostępie do prawa, został absolutnie złamany. Drugie pytanie. Co z deklaracją ministra z 22 stycznia o zakończeniu dyskryminacji dzieci? Tak jak powiedziała tutaj koleżanka z DFK, pani Aneta Buczek, taka deklaracja konkretnie z ust ministra na tym spotkaniu padła. Minął czas, mijają prawie 2 miesiące. Niestety, mimo tych zapowiedzi, to się wydarzy niejako wkrótce, w najbliższym możliwym czasie. Nie słyszymy, nie dotarło do nas żadna informacja, aby ta deklaracja miała być spełniona. Kolejne pytanie. Co z setkami nauczycieli germanistów, którzy albo stracili pracę, albo się w chwili obecnej przebranżowiają, czyli szukają innej pracy, czyli ludzi wykształconych za pieniądze polskiego podatnika na polskich uczelniach, którzy dzisiaj stanęli przed wielkim znakiem zapytania, co zrobić ze swoją karierą zawodową. Mamy x takich przypadków w samym mieście Opolu, gdzie nauczyciele germaniści, którzy jeszcze w zeszłym roku szkolnym uczyli po 20-25 godzin języka, w chwili obecnej mają tego języka 7-8 godzin i żeby złatać etat, żeby w ogóle móc zarobić na swoje utrzymanie, uczą innych przedmiotów albo lądują w świetlicach. Ja wiem, że i ci świetlicowi są potrzebni, ale czy rzeczywiście po to kształciliśmy tych ludzi na germanistykach, na uczelniach, żeby oni teraz wypełniali dziury i łatali swoje etaty? Nie po to wykształciliśmy ich, aby oni te swoje kompetencje przekazywali kolejnemu pokoleniu, tak bardzo potrzebne kompetencje językowe.
Kolejne pytanie. Dlaczego 50 tysięcy dzieci obywateli polskich jest w polskim systemie oświaty dyskryminowanych ze względów narodowych? No bo tak to trzeba nazwać, tego nie można inaczej odczytać. To, co tutaj już było powiedziane, jeżeli inne mniejszości mają niezmieniony dostęp do języka, to dlaczego tylko ci obywatele, tylko te dzieci mają ten dostęp ograniczony? I kolejne pytanie, co z pracą i przyszłością młodych, którym odbiera się prawo do edukacji? Akurat w województwie opolskim chyba nikomu tego nie trzeba tłumaczyć, ile stanowisk, miejsc pracy jest dzisiaj związanych z kompetencjami językowymi, szczególnie z kompetencjami w zakresie języka niemieckiego. Więc wiemy, jak bardzo ci pracodawcy ciągle poszukują tych pracowników. I dlatego zadajemy dzisiaj panu ministrowi te pięć konkretnych pytań. W jakiej formie będziemy je zadawać, to o tym, myślę, za chwilę jeszcze powiemy, ale to jest nasza odpowiedź na pytania, które kierowane są do nas. My nie znamy na nie odpowiedzi. Odpowiedź na te pytania zna pan minister i dlatego w ten sposób dzisiaj stawiamy te pytania panu ministrowi i będziemy je przekazywać zarówno w mediach społecznościowych, w ogóle w mediach, ale też poprzez inne kanały.